Witajcie serdecznie, drogie baranki, na czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Praca, finanse, związki i single. Co dla singli też w czerwcu karty będą chciały pokazać, tak? Słuchajcie, na szybciutko tylko powiem, że dziękuję Wam, że jesteście ze mną, <clears throat> drogie baranki. Dziękuję, że przybywacie do mnie, że zostajecie, subskrybujecie mój kanał, że lajkujecie i dziękuję tym barankom, które ze mną już są na stałe oraz wszystkim tym oczywiście, którzy być może też po tym filmiku u mnie zostaną. Także dziękuję Wam bardzo za poświęcony mi czas, za, za to, że chcecie mnie słuchać i będzie mi bardzo miło Was gościć. Ok, w takim razie słuchajcie, drogie baranki, dla baranów, dla wszystkich osób spod znaku barana, czytanie na czerwiec, na miesiąc czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Czytanie dla baranów na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Praca, praca i finanse dla baranów w czerwcu, w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mhm. Praca. Początek miesiąca. Środek miesiąca. Koniec miesiąca. Związki dla baranów. Związki. Relacje w związkach dla baranów. Relacje w związkach dla baranów. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Pokażcie karty. Dobrze, to wypadła. Początek miesiąca. Środek miesiąca. Koniec miesiąca. Mhm. Single. Baranki single w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Baranki single w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Co dla Was? Single, barany w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mhm. Początek miesiąca. Środek. Koniec miesiąca.
I ogólną energię dla Was. Rada. Ogólna energia, taka przekaz, informacja, wskazówka. I to, co mamy na dnie talii. Świat, słuchajcie. Ok. To dla singli potem podciągnę, bo nie mam takiego stołu tutaj, żeby mi tak, takiej kamerki. Ok, baranki. Jeśli chodzi o Waszą pracę, ło, no to pracujecie. No to pracujecie, walczycie. Słuchajcie, na początku y, miesiąca jak najbardziej y, tutaj wzmożona jakaś praca, jakieś, jakieś takie, wiecie, no, rzeczy, którymi się musicie zajmować, do których dążyliście i które cały czas musicie w tym, na początku miesiąca jak gdyby wdrażać w życie, tak? Jeśli chodzi o Waszą pracę. W połowie miesiąca, słuchajcie, mogą być jakieś takie, nazwijmy to, przepychanki, konflikty, jakieś takie wyjaśniania jakichś spraw, jakieś takie, słuchajcie, perturbacje gdzieś tam, jakichś różnych, różnych rzeczy, jak to zazwyczaj bywa w pracy, tak? Natomiast, natomiast końcówka miesiąca będzie rewelacyjna, czyli gdzieś może coś sobie wywalczycie, wywalczycie być może swoją pozycję, być może wywalczycie coś, obronicie swojego zdania, swojej pozycji, swojego, swojego jakiegoś tam projektu, czy, czy współpracy z kimś, czy do kogoś, do kogo przekonacie do siebie. Natomiast na pewno będziecie musieli w połowie miesiąca, w czerwcu, gdzieś tam coś udowadniać, coś tam będziecie musieli z ludźmi dyskusje jakieś podejmować, tak? Natomiast tak jak mówię, początek miesiąca jest bardzo, bardzo taki obfity, jeśli chodzi o pracę i rzeczywiście jest to na tej pracy jakieś skupienie, więc być może coś będziecie jeszcze dalej kończyć, tak jak tutaj jest taka prząśniczka, tak, bo jest to taka talia słowiańska i ta prząśniczka cały czas coś przędzie, więc tak jak wy cały czas na początku miesiąca, to tak jakby kontynuacja z maja, coś przędziecie, czyli cały czas coś robicie, cały czas do czegoś próbujecie dążyć, macie nad tym kontrolę oczywiście, ale staracie się to cały czas coś robić i poprawiać. I tak jak mówię, środek, środek, tak jak powiedziałam, trochę jakiś taki może i nerwowy, i jakieś takie po prostu perturbacje, jakieś takie przepychanki, czy słowne, czy coś udowadnianie, czy słowne, czy, czy argumentowe, czy jakieś w działaniach. Natomiast koniec miesiąca macie, słuchajcie, rewelacyjny, jest to dziewiątka kielichów, będziecie się czuli spełnieni, dopiliście swego, broniliście swojego zdania, swojego projektu, swojego stanowiska, swojego zdania, cokolwiek to tam miałoby nie być, natomiast koniec miesiąca w pracy jest ok. Jeśli chodzi o finanse, no to rzeczywiście tutaj Praktycznie bez zmian, bo cały czas jak gdyby próbujecie, wiadomo, że gdzieś tam w środku tego miesiąca może, może być jakieś takie małe zawirowanie, coś może tam być jakiś kłopot z finansami, ktoś może nie będzie chciał Wam czegoś zapłacić, spłacić, bądź jakieś przesunięcie mogą być, natomiast absolutnie tak czy inaczej, czy praca, czy finanse na koniec miesiąca macie naprawdę bardzo fajnie, więc na pewno pracowicie i na pewno musicie gdzieś tam swojego zdania bronić w tej pracy. Jakieś takie sytuacje mogą być, które będą od Was wymagały jednak jakiegoś większego zaangażowania i bronienia swojej pozycji, tak? Jeśli chodzi o y, związki wasze, relacje, wasze baranki w czerwcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Ja to teraz poprzesuwam właśnie po to, żeby potem tutaj singli do góry podciągnąć. Mhm. Wasze związki. Mhm. No słuchajcie, no bardzo, bardzo rodzinnie myślę. Myślę, że tutaj w waszych relacjach jest. Dużo się może zmienić, dużo się może zmienić. Słuchajcie, bo początek miesiąca jest bardzo taki, no bym powiedziała, obiecujący. Wy się bardzo dobrze czujecie w tych swoich związkach, na swoim miejscu, jako, jako osoby, które się tutaj tym związkiem opiekowały, gdzieś tam coś w tym związku, do tego związka, do tego związku wnosiły, jako matki, bo to też tutaj muszę zaznaczyć, jako, jako matki opiekujące się własnym domem, dzie- dziećmi, otoczeniem. Dla niektórych, dla niektórych może to być taka informacja, że gdzieś tam jednak jakaś ciąża się może pojawić, jakieś poczęcie dosłownie, więc tak dodatkowo, ale dla niektórych baranów być może tak będzie, bo w środku miesiąca mamy koło fortuny, czyli tak jakby się życie odwróci do góry nogami, więc być może akurat przez tą sytuację, że niektóre baranki dowiedzą się właśnie taką informację, że będzie potomek w rodzinie. Słuchajcie, no i to na pewno wywróci do góry nogami wasz, wasz związek, jeśli mówimy o tym aspekcie właśnie mm, dokładnie. Na koniec miesiąca, słuchajcie, no jak to diabeł, tak? No będziecie troszeczkę czuli się jednak zniewoleni, ograniczeni, jacyś tacy troszeczkę gdzieś tam ta, ta relacja może być taka troszeczkę, słuchajcie, no jak to, jak to przy diable, tak? Zaogniona, <laughs> natomiast, natomiast słuchajcie, no coś wam może po prostu, wiecie, no pchać do czegoś tam złego, nazwijmy to tak, yy, ograniczać was może, więc słuchajcie, jeżeli to będzie aspekt rzeczywiście tej, tej ciąży, tego poczęcia, że tak będzie u niektórych baranów, no to poczujecie na koniec miesiąca, że rzeczywiście jesteście trochę już uwięzieni, dosłownie, tak? Zniewoleni. No ta sytuacja wymaga jakiegoś ograniczenia Was w różnych aspektach. A teraz, jeżeli nie mówimy o tym aspekcie, <laughs> nazwijmy to takim rozwojowym, ciążowym, to dla osób, które absolutnie z tym akurat nie mają do czynienia, to, to, to jest to, że czuliście się dobrze w tym swoim związku, wszystko było ok, ale coś spowoduje jakaś sytuacja, że to się troszeczkę odwróci i tak jak czuliście się wolni, swobodni, tacy dosłownie na swoim miejscu, nic was nie ograniczało, tak będziecie później w, w połowie miesiąca się to może zmienić i do końca miesiąca możecie rzeczywiście czuć jakieś ograniczenie w tych waszych związkach, jakieś takie troszeczkę, wiecie, zniewolenie, tak jakby coś, coś was przyblokowało w tej relacji, tak jakbyście po prostu, nie wiem, być może, no powiem tak kolokwialnie, no jakiś diabeł po prostu wasz związek tutaj na koniec miesiąca zajrzy i, i coś tam troszeczkę namiesza i trochę ta sielanka, nazwijmy, może się skończyć, ale to wiecie, nie pod takim negatywnym yy, znaczeniem, tylko w sensie takim, że troszeczkę to się zmieni, no bo koło fortuny mówi, że to się odwróci w drugą stronę. Zazwyczaj jest tak, że koło fortuny się odwraca w dobrą stronę, tylko pamiętajcie zawsze, że jeżeli było dobrze w związku, a jest koło fortuny, no to teraz mo- mogą być jakieś tam sytuacje, powiedzmy, takie napięte, powiedzmy, tak? Jeżeli były napięte, no to wtedy one są, będą oczywiście luźniejsze, ale no tutaj ja widzę, że było właśnie dobrze na początku miesiąca, jest pokazane, że jest fajnie, a później coś się może odkręcić i jakaś sytuacja, jak to z diabłem, tak, może się Wam tutaj ym, odkręcić, coś się może takiego ym, nerwowego ewentualnie ym, pojawić, co Was właśnie ograniczy, co, co gdzieś tam Was, y, jakieś pokusy będziecie być może mieli na koniec miesiąca, no bez mała lato, tak, więc, y, więc gdzieś tam te pokusy y, czyhają i gdzieś y, coś w tych związkach może się chwilowo rozjechać, albo, albo będziecie mieli jakąś taki, taką nerwową po prostu końcówkę tego miesiąca, tak? I, i gdzieś, te, gdzieś ten diabeł nad tym związkiem będzie przez jakiś czas czyhał, ale to wiecie, na, na szczęście, wiecie, to może dotyczyć też waszych relacji pod kątem wyjazdu, no bo mamy kartę świata, to jest czerwiec, więc to niektórzy mogą wyjeżdżać gdzieś za granicę, gdzieś podróżować, gdzieś jechać na wakacje wymarzone, więc to może też spowodować, że tutaj będzie jakieś napięcie w tym związku i ta sielanka może chwilowo się ym, zawiesić, bo nie mówię, że skończyć, tylko zawiesić, wiecie, no zawsze tak jest, że jest fajnie, za chwilę coś tam, jakaś sytuacja spowoduje, że, mm, że jakaś ta atmosfera będzie taka nerwowa. To jeśli chodzi o związki, tak? Jeśli chodzi o singli, jeśli chodzi o singli, Ojejku, jak macie tutaj mieczowo, słuchajcie, aż po prostu nieprawdopodobne. Słuchajcie, mieczowo macie, po prostu tak macie mieczowo, że, że szok. Słuchajcie, no jesteście uplątani, związani na samym początku tego miesiąca, dosłownie nie wiecie, jak macie funkcjonować, w którą stronę macie ruszyć. Czujecie się zablokowani własnymi myślami tak naprawdę, tak, bo to myśli was ograniczają, tak? Ale gdzieś sobie w siebie pompujecie właśnie to, że nie jesteście w stanie niczego zrobić, nie wiem, kogoś spotkać, że tak, tak macie, a nie inaczej. Troszeczkę takie, wiecie, intelektualne, myślowe, takie nakręcanie się, dosłownie bym tak powiedziała. I tak jest na początku miesiąca, w połowie i na końcu miesiąca bardziej będziecie podchodzić surowo, tak? Czyli tutaj jak gdyby znajdziecie jakieś rozwiązanie na początku, na początku miesiąca będziecie bardziej tacy właśnie ograniczeni, sami się ograniczycie, przy czym później jakby to przerobicie w sobie i będziecie tak twardo stąpać po ziemi single na zasadzie takiej, że bez kija nie podchodź, czyli będziecie chłodni, chłodni do relacji, chłodni do, do, do takich jakichś tutaj ym, osób, które być może się koło Was ym, pojawią. No i oczywiście no, nie będziecie szczędzić czasami języka na koniec miesiąca, więc może tak być, że to będzie taki bardzo, taki bym powiedziała, intensywny miesiąc, tak? Dla singli pod kątem, pod kątem ewentualnego, <clears throat> ewentualnego takiego y, patrzenia w przyszłość co do, co do y, jakiejś relacji na przyszłość, to na pewno to nie będzie dobry miesiąc na to, absolutnie. To wy po prostu coś przerobicie w sobie, a później będziecie tak twardo stąpać po ziemi, tak będziecie bardzo surowo podchodzić do osób, tak będziecie mieli nawet cięty język dosłownie, yy, będziecie wszystkiego ciekawi jak najbardziej na koniec miesiąca, będzie was wiele rzeczy ciekawiło, ale będziecie mieli też swoje, swoją mądrość, swoje argumenty i, i wy będziecie tutaj królować, nikogo raczej nie do siebie nie dopuścicie w tym miesiącu, wręcz uzbroicie się w taką skorupę, bym tak powiedziała, tak? W miesiącu czerwcu. Słuchajcie, ogólna energia dla was <clears throat> i taka rada jak, gdy, jak gdyby jednocześnie, to jest karta siły. Więc słuchajcie, to dotyczy też pracy tutaj w połowie miesiąca, tych związków, które gdzieś tam troszeczkę się mogą na chwilę coś może zakłócić, jakieś nerwy gdzieś tam mogą się pojawić nagle gdzieś w połowie i w końcu miesiąca. I tutaj dla singli, słuchajcie, tak czy inaczej takie przesłanie jest dla Was i wskazówka, żebyście byli silni. To jest po pierwsze, żebyście znaleźli w sobie siłę, żebyście znaleźli w sobie wiarę w siebie i też, i też z drugiej strony to, żebyście <clears throat> potrafili ujarzmić w sobie tego lwa. W normalnej talii takiej, bo to, to też jest talia oczywiście wzorowana na Rider Waite Smith, ale W tej takiej oryginalnej talii tam jest lew. No pewnie znacie to z innych talii. Tutaj mamy niedźwiadka, no on jest bardzo łagodny. Jakby nie było, też jest duży i olbrzymi, może zrobić krzywdę. Ale do czego zmierzam? Postarajcie się też w sobie, no tutaj też mówię o singlach, mówię też tutaj o pracy, żeby poskromić tego lwa w sobie, żeby nie, nie, nie pozwolić temu lwu tak bardzo wyjść spoza waszą osobowość, tak? Bądźcie silni, miejcie swoje zdanie, oczywiście, tak? Tak bądźcie jak gdyby tacy mm, twardzi nawet, tak? Ale na tyle, żebyście y, mm, mając tą siłę, y, tworzyli wokół siebie właśnie taką aurę tej silnej osobowości, ale nie wykorzystywali jej, tak? Ja to tak widzę, ale nie wykorzystywali jej. Ym, ogólny taki przekaz tutaj też na dnie talii to jest świat, więc to co powiedziałam na samym początku, słuchajcie, to są też wyjazdy. I tutaj, no, jakby nie było, czerwiec już jest takim okresem wyjazdowym, wakacyjnym, więc co niektórzy mm, z Was, baranki, może będą już takie y, działania właśnie wyjazdowe podejmować, więc jak najbardziej, jak najbardziej fajnie. <clears throat> Jeśli nie, to, to tak czy inaczej czerwiec jest takim miesiącem, gdzie naprawdę możecie wiele, wiele, wiele zdziałać, wiele możecie, musicie tylko uwierzyć w siebie, nie poddawać się jakimś tam złym emocjom, bo słuchajcie, diabeł to są też złe myśli, emocje, to są też nerwy, to jest coś, co, co nas opęta gdzieś tam z tyłu, to jest coś, co nam tam źle mówi, jak to się mówi, tak? <clears throat> I więc słuchajcie, nie, nie dajcie się takim energiom, bo świat stoi przed wami otworem. Możecie zrobić naprawdę wszystko, możecie, możecie naprawdę spełniać swoje jakieś gdzieś tam marzenia, które, które gdzieś tam mieliście i w jakiś sposób je popychać do realnego funkcjonowania, tak? Słuchajcie, baranki, dziękuję Wam bardzo w takim razie za to czytanie na czerwiec dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Mam nadzieję, że Wam się to czytanie podobało, że do mnie wrócicie. Dziękuję tym barankom, które ze mną są i tym, które do mnie dotrą być może po tym filmiku. I cóż, no tak czy inaczej życzę Wam cudownego miesiąca czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jakby nie było, to wszystko powinno być dobrze, drodzy kochani. Także serducho dla wszystkich baranków i do zobaczenia w następnym filmiku.